Cześć, witam Cię na kanale Silver Star, czyli srebro kobiecym okiem. Dużo energii, dużo światła. Jedziemy z tematem. Ostatnio był wywiad, następny już czeka w poczekalni na wyemitowanie, a dzisiaj trochę merytoryki takiej dla początkujących. Dużo osób dołącza do kanału, zwłaszcza ze świata kryptowalut i to pytanie pojawia się jak bumerang. Ono ciągle wraca. Bulion czy premium? Dlaczego, kiedy, dla kogo? Dlatego postanowiłam odświeżyć nieco temat, który był na samym początku tego kanału, kilka miesięcy temu, więc również ma niewiele odsłon, niewielu ludzi do niego dotarło, a myślę, że warto to powtórzyć. Pierwsza zasadnicza rzecz. Dwie monety. Po lewej stronie macie kanadyjski liść klonowy, czyli kanon bulionówek, podstawowy bulion, a po prawej stronie macie Germanię 2020 rok. Moneta zwykła bulionowa, moneta premium. Moneta bulionowa, czyli tłuczona bez jakiegoś nakładu, w celach stricte inwestycyjnych. Moneta premium z ograniczonym nakładem, wypuszczana tylko jednorazowo. Tutaj akurat to jest druga Germania z serii, czyli rok 2020. Co łączy te monety? Przede wszystkim łączy je zawartość kruszcu. W obu przypadkach macie do czynienia z jedną uncją trojańską, czyli 31,1 gramów czystego srebra. I teraz zaczynamy rozgryzać arkana dalej. Dlaczego kupujemy srebrne monety jednouncjowe bulionowe? Dlaczego kupujemy monety jednouncjowe premium? Przede wszystkim bulion kupujemy po to, żeby przenieść wartość w czasie, czyli nie trzymać waluty fiducjarnej na koncie bankowym, gdzie lokaty dają nam w kość i gdzie generalnie dopłacamy do interesu, a także kumulujemy bulion po to, żeby zdywersyfikować swój portfel inwestycyjny. Często mamy aktywa, na przykład nieruchomości, akcje, nie daj Bóg obligacje, kryptowaluty i poszukujemy takiej troszeczkę bardziej spokojnej przystani, która jest mniej zmienna, mniej podlegająca jakimś tam olbrzymim wahaniom na rynkach i wybieramy właśnie metale szlachetne, złoto fizyczne bądź srebro fizyczne, czyli przeniesienie wartości pieniądza w czasie oraz dywersyfikacja swojego portfolio. Dlaczego kupujemy monety premium jednouncjowe? Przede wszystkim kupujemy premki po to, żeby urozmaicić nasz stack, żeby flipować tymi monetami. Jest mnóstwo osób, które kupuje monety premium z nadzieją, że po pewnym czasie zyskają one na swojej wartości, bo ktoś będzie ich poszukiwał i zarobią z sprzedadzą po wyższej cenie znacznie niż je kupili. Oprócz tego premki kupują tacy ludzie jak ja, czyli youtuberzy. Gdybym codziennie albo co tydzień pokazywała Wam kanadyjski liść klonowy albo Arkę Noego, bylibyście po prostu znudzeni. Dla mnie monety premium to monety, które mogę Wam pokazać Wam to, co pojawia się na rynku inwestycyjnym w monetach premium, czyli jest to dla mnie również urozmaicenie mojego kontentu i dla ludzi prowadzących kanały YouTube również. Oprócz tego premki kupują najzwyczajniej w świecie kolekcjonerzy. Każdy z nas ma jakąś swoją ideę fix i część z nas zbiera monety premium po to, żeby mieć swoją kolekcję, swoje urozmaicenie, żeby mieć tak zwaną higienę oka i móc cieszyć się tym, co jest na tych monetach, bo naprawdę wzornictwo jest coraz bardziej ciekawe, coraz bardziej ujmujące i coraz bardziej zróżnicowane, także nie oglądamy już tylko zwierzątek albo roślinek na monetach, ale chociażby wcielenia kobiet, tak jak w przypadku Germanii Mint, która od roku 2019 wypuszcza serię Germania. To by było na tyle. Co jeszcze różni te monety, bo waga je łączy, a co je różni? Różni je przede wszystkim cena. Monety bulionowe, inwestycyjne mają cenę zdecydowanie niższą, bliższą cenie spot. Natomiast monety premium, mimo tej samej wagi, są droższe. Z czego wynika to, że są droższe? Wynika to przede wszystkim z tego, że bite są w ograniczonych nakładach, tworzą serię, co nadaje ich charakteru odrobinę wyjątkowości. Po prostu jesteśmy w stanie mieć dużo różnych ciekawych wzorów, płacąc za to jednocześnie większą cenę. Jakie jest ryzyko, kiedy kupujemy monety bulionowe, a monety premium? Według mnie, jeśli moneta kanadyjski liść klonowy na dzień dzisiejszy, strzelam, kosztuje 110 zł, a moneta premium kosztuje 130 zł, to dla mnie to ryzyko to jest różnica wynikająca w cenie. Czyli ja ryzykuję moje 20 zł, żeby w przyszłości mieć zysk na monecie premium. Tylko tyle i aż tyle. Jakie ryzyka pojawiają się przy monetach premium? Bo przy bulionie wiecie, czy wyjdzie nam patyna, czy wyjdzie nam milk spot, to jest nadal odważnik srebra, to jest nadal 31,1 grama i nic tutaj zupełnie się nie zmienia. Padło takie pytanie na mojej prelekcji na Kryptonarodzie, czy patyna i milk spot zmienia właściwości srebra? Otóż trzeba to jasno powtórzyć, nie, tego typu rzeczy nie zmieniają właściwości srebra. Nadal macie 31,1 grama czystego czterodziewiątkowego srebra. Natomiast jakie ryzyko czyha w przypadku monet premium? No i tutaj już nie jest tak kolorowo. Bywa, że kupując monetę premium, i licząc na zysk, zawiedziemy się. Dlaczego się zawiedziemy? Dlatego, że mogą nas spotkać różne historie. Na przykład dealer przyśle nam monetę, która będzie uszkodzona. Czasem się coś dzieje z tymi monetami, jest jakieś obicie, jest problem z rantem. Sama mam monetę, która ma wgłębienie, czyli gdzieś po prostu została uszkodzona. Dealer jej nie chciał wymienić. No i właśnie zaryzykowałam tą premię, którą zapłaciłam ponad monetę bulionową i byłam na monecie stratna. Oprócz tego na monecie premium mogą wyjść milk spoty wynikające z niedoczyszczenia związków chloru w procesie produkcyjnym. Może z czasem wyjść patyna i to spowoduje, że te monety lekko oberwą na tej swojej wartości kolekcjonerskiej. Oczywiście tutaj możemy dyskutować, czy monetę się da wyczyścić, czy nie da, jak, ale jeśli nie chcemy się bawić w czyszczenie, to ewidentnie jeśli wyjdzie nam milk spot albo patyna, tracimy na wartości kolekcjonerskiej i ta moneta już nie jest tyle warta, co moneta bez skazy, a cały czas mamy do czynienia z tą samą wagą. Jaką kreatywnością musimy się wykazać, jeśli chcemy być na bieżąco z monetami premium? Przy monetach bulionowych o tyle jest łatwiej, że nie musimy nadążać za trendami. Zazwyczaj kupujemy to inwestycyjnie w większych ilościach. Jeśli komuś nie pasuje taka duża tuba liścia klonowego 25 sztuk i marudzi, że zajmuje mu to dużo miejsca, to proponuję rozważyć na przykład Arki Noego, które są mega pakowane. Uważam, że ergonomicznie zabierają bardzo mało miejsca. No pokażę Wam to na porównanie. 25 uncji liścia klonowego, 20 uncji Arki Noego, czyli można sobie kupić dwudziestki, jest to łatwiej schować, przechować. Oprócz tego Arka Noego ma wpuszczony gaz, który powoduje, że te monety nie patynują, a opakowanie jest zrobione tak, że można zobaczyć, który rok monety mamy i co mamy w środku, także nie ma z tym problemu. Bulion kupujemy, odkładamy go sobie gdzieś do schowka i zapominamy o tym, że go mamy, czyli zaoszczędzamy mnóstwo czasu na inwestycji w bulion. Kupujemy, odkładamy, zapominamy, keszujemy w momencie, kiedy potrzebujemy to zrobić albo kiedy cena srebra wybija do góry i mamy najzwyczajniej w świecie zysk do zrealizowania. Natomiast z monetami premium jest już inaczej. Musimy poświęcić dużo więcej czasu, żeby nadążyć za tym, kiedy wychodzi Zeus, czy jest on atrakcyjny do posiadania, czy kupić Batmana, który tu akurat jest poddany oksydzie. Dlaczego jest poddany oksydzie? Właśnie dlatego, że bardzo dużo Batmanów przychodziło z ryskami, z uszkodzeniami. Pakowane były w tuby, no i niestety często ulegały jakimś drobnym mikrourazom. Tu jest akurat Batman, którego mam ze srebrnego grona. Bardzo Cię pozdrawiam, Maćku, serdecznie. Bardzo fajnie ta moneta wygląda w oksydzie. Ja ją jeszcze pokażę na kręciołku na zbliżeniu. Ale do czego zmierzam? Żeby się sprawnie poruszać w monetach premium, musimy mieć wiedzę. Wiedza wymaga czasu. Musimy się dodawać do newsletterów, śledzić strony producentów, strony mennic, przeglądać gazetki, które przychodzą chociażby od dealerów niemieckich. Cały czas to sprawia, że musimy być dobrymi searcherami. Szperać, wyszukiwać, sprawdzać, czytać. Jakie mennice, jakie nakłady, co seria zakłada, ile monet, w jak długim okresie czasu będzie emitowana. To jednak zajmuje najcenniejsze aktywo w naszym życiu, czyli czas. Jeśli macie zdywersyfikowany portfel inwestycyjny i inne aktywa, to ja nagrywając to jestem pewna, że Wy nie macie czasu na bawienie się w premki, w śledzenie serii i w robienie innych rzeczy. Oprócz inwestowania pracujecie, macie rodziny i macie mnóstwo innych obowiązków. Nie zniechęcam, tylko pokazuję, że bycie na bieżąco w monetach premium wymaga po prostu dużego zaangażowania. Ja jestem na tyle na bieżąco w monetach premium, żeby nadążać z tym na kanał, żebyście mogli je zobaczyć. Natomiast z tego miejsca serdecznie pozdrawiam Gosię, która jest na Discordzie Srebrna Strona Księżyca i która moim zdaniem jest po prostu przodownikiem, jeśli chodzi o wyszukiwanie nowości i o informowanie innych stakerów o tych właśnie nowych pozycjach. Pozdrawiam Cię, Gosiu, bardzo serdecznie. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o premium i o bulion, ale pojawia się jeszcze jedno pytanie. Co z monetami kolekcjonerskimi? Tutaj mamy pudełeczko z Narodowego Banku Polskiego. Ja nie mam zbyt dużo monet kolekcjonerskich. Uważam, że to jeszcze nie czas, nie pora, ale mam dwie monety NBP. To jest jedna z nich. 75. rocznica pierwszego zrzutu cichociemnych. Był odcinek na temat tej monety, był jeden z unpackingów poświęcony tej monecie. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, to jest moneta typowo kolekcjonerska. Zobaczcie na masę, 14,14 grama, próby 925, czyli nie jest to czyste srebro, tylko srebro z próby jubilerskiej. No i cena tej monety, teraz nie pamiętam, ale było to pewnie w granicach ponad 200 zł albo w okolicach 200 zł, czyli nijak ma się ta cena do zawartości srebra w monecie. I teraz odpowiadając na Wasze pytanie, czy warto kupować monety kolekcjonerskie. Jeśli masz już zbudowany spory stos inwestycyjny, 500, 1000 uncji, dla każdego spory stos inwestycyjny znaczy to samo, oczywiście kupuj. Tylko miej świadomość, że premium na takiej monecie, czyli ta dodatkowa wartość, którą płacisz za opakowanie, za certyfikat, za bicie lustrzane, jest procentowo o wiele bardziej przewyższające zawartość srebra w takim przedmiocie. Czyli cena ma się nijak do tego, jaką masz zawartość srebra w srebrze. Czyli jeśli źle ulokujesz kapitał, nie zrobisz dobrego searchingu albo moneta po prostu się nie przyjmie na rynku, będziesz stratny na takiej inwestycji.
Tego typu inwestycje wymagają czasu, wiedzy i tak jak już mówiłam, przede wszystkim bycia na bieżąco z konkretnymi seriami oraz to, co najważniejsze, zaangażowania jednostkowo większego kapitału, bo o ile monety z NBP nie porażają jeszcze ceną przynajmniej 10 złotówki czy 20 złotówki, które mam, natomiast monety typu Wiedźmin, monety takie super premium, które wypuszcza chociażby Mennica Gdańska, tu możecie zobaczyć przykłady teraz na ekranie, to już są bardzo wysokie kwoty i to powoduje, że naprawdę zamiast kupić na ilość i mieć pokaźną ilość uncji inwestycyjnych, kupujecie jednouncjową, dwuuncjową monetę w high reliefie z pięknym wykończeniem, z kamieniami, często w oksydzie, ale okazuje się, że jeśli ta moneta się nie przyjmie, to w długiej perspektywie czasu jesteście po prostu na niej stratni. Kończąc już na dzisiaj, żegnając się z Wami, niech każdy z Was przemyśli, czego potrzebuje i jakie cele inwestycyjne chce zrealizować w konkretnym horyzoncie czasowym. Ja wybieram bulion w dużej mierze. Oczywiście nie pokazuję go tutaj na kanale, bo bym Was zanudziła. I w małym stopniu monety premium. Monety kolekcjonerskie to, tak jak mówię, pozwalam sobie czasem na zachciankę i kupuję z NBP-u to, co mi się podoba, albo proszę spekulanta, żeby wyszukał mi to gdzieś w dobrej cenie, bo jednak to boli, jeśli przepłacamy za małą zawartość srebra w monecie, a premium jest ogromne, ale ja koncentruję się na bulionie. Trochę premek do tego, żebyście mogli nacieszyć oko i żebym ja również mogła nacieszyć oko, ale to jest dla mnie fundament mojego stosu inwestycyjnego. Co wybierzesz Ty? Nie wiem, ale wybierz dobrze dla siebie, dla swojego portfela i dla swoich zysków, żebyś czuł się również bezpiecznie, bo wydaje mi się, że można inwestować i z zyskiem, i bezpiecznie. Dziękuję Ci już dzisiaj za uwagę. Dobrze się było z Tobą spotkać. Czekają już inne materiały, czekają wywiady. Uważam, że naprawdę z ciekawym kontentem. Czekają monety na unpacking, także będzie się działo. Staram się nagrywać systematycznie dla Ciebie. Jeśli możesz, zostaw mi komentarz, co sądzisz i co wybierasz. Monetę premium czy monetę bulionową? Co jest przeważające w Twoim stosie? Dziękuję Ci za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, najlepszości. Cześć!